Pocztowy gołąbeczek w Ciechocinku. Ma żółty znacznik, to raczej z numerem telefonu, zielona obrączka. No i chyba to jest ten tipes jeszcze tutaj jest. Taki nie za duży gołąbek, to pewnie samiczka. Tutaj zresztą doszedł inny gołąbeczek. Nomen omen, też pocztowy z czerwoną obrączką, ale już nic więcej nie miał, ani telefonu. No, odszedł ten gołąbek, nie zdążyłam nagrać. No i się zalecał, więc to jest pewnie samiczka. A tu przy okazji pokażę sierpówkę. Sierpóweczka. Mały gołąbeczek. Mykawki. No i tak każdy coś skorzysta z ziareczek. Kawka. Sierpówka. Nie potrzeba łapać, bo gołąbeczek sprawny, radzi sobie. To nie ma po co. Tylko tak go pokazuję. Dużo zjadł gołąbek. No raczej nie ma nic takiego charakterystycznego, nie wiem. Może jedynie ten znacznik, że jest żółty. No ale to też pewnie niewiele mówi. Nie mam takiego sprzętu, żeby zrobić takie dokładne zbliżenie, tam cokolwiek widać na tej obrączce. Nawet i z daleka. Trzeba porobić stop klatki. Może by tam coś się odczytało. Może by coś się dało odczytać.